Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś o wychodzeniu ze strefy komfortu. Wszyscy wiemy, jak trudno jest wyjść z tej strefy, gdzie jest ciepło, gdzie jest bezpiecznie, gdzie wszystko znamy i nagle mamy tą strefę opuścić, żeby zmienić swoje życie. Czasami obawy są tak duże, że nigdy z tej strefy komfortu nie wychodzimy. A może czasami warto spróbować różnych metod. Ja dziś w przedszkolu obserwowałam pewną dziewczynkę. Dziewczynka jest wycofana, dziewczynka boi się nowości, dziewczynka nie chce się podejmować różnych czynności. Między innymi taką czynnością, której nie robi, z której się wycofuje, jest mycie rąk. I wiecie, kiedy wszystkie dzieci zaczynają myć ręce, ona mówi, że nie. Okej, do pewnego momentu powiedzieliśmy, no to nie będziemy jej zmuszać. Zachęcaliśmy, mówiliśmy, ale to i tak nic nie dawało. I dzisiaj spróbowaliśmy innej metody. Troszeczkę na siłę wzięliśmy i włożyliśmy jej ręce pod wodę. I co się okazało? Że ona po chwili już zobaczyła, że to jest przyjemne. Zobaczyła, że to jest fajne. I zobaczcie, to jest ten moment. Moment wychodzenia ze strefy komfortu. To jest czasami tylko chwila. Chwila ogromnego stresu, lęku. Dziewczynka była cała sparaliżowana, jak panie wkładały te ręce pod wodę, gdzie jej pomogły. Ale już po chwili poczuła, że to jest fajne. Więc wychodzenie ze strefy komfortu, najtrudniejszy jest ten moment. Ten moment, kiedy my przechodzimy ze strefy komfortu w nowość, kiedy już zaczynamy tą nowość dostrzegać i akceptować. Czasami wiąże się to z ogromnym lękiem, ale czasami być może jest potrzebna jakaś druga osoba, która troszeczkę nas w cudzysłowie zmusi, która nas popchnie, a później już okazuje się, że ta zmiana jest przyjemna.
Pomyśl sobie o tym, jak ty wychodzisz ze strefy komfortu. Czy wchodzisz i się nie boisz, czy ten lęk cię paraliżuje. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.